Dokładnie dziesięć lat temu pan kurator wówczas Sądu Okręgowego w Nowym Sączu, pan Krzysztof Jasiński, przyszedł do mnie, wówczas pełniącego funkcję wiceprezesa Sądu Okręgowego w Nowym Sączu, z propozycją stworzenia Centrum Pomocy dla osób, które opuszczają zakład karny, dla ich rodzin. Ośrodek Pomocy Postpenitencjarnej Sursum Corda, który funkcjonuje już od dziesięciu lat, współpracuje z Sądem Okręgowym w Nowym Sączu. Osoby, które są zwalniane z zakładu karnego, one otrzymują od sądu informację o tym, że istnieje taka, taki podmiot, że osoby te mogą starać się o pomoc ze strony tego ośrodka, że mogą się tutaj zwrócić zarówno o pomoc materialną, jak i o wsparcie pozamaterialne. I ta informacja jest przekazywana nie tylko ze strony sądu, a więc na posiedzeniu sądu, który udziela na przykład warunkowego przedterminowego zwolnienia, czy też udziela przerwy w karze. Informacje te są również przekazywane kuratorom, którzy zajmują się współpracą z osobami, które opuszczają zakład karny, i one również przekazują informacje o istnieniu tej placówki.
Ośrodek Pomocy Postpenitencjarnej współpracuje stale z Zakładem Karnym w Nowym Sączu. Wolontariusze z ośrodka przed zwolnieniem skazanego na wolność przychodzą do zakładu, przeprowadzają z nim rozmowy, dopytują się o jego potrzeby, które są niezbędne do życia na wolności. Ośrodek stanowi jakby pomost, którym bezpiecznie nasi osadzeni mogą trafić do, do życia na wolności.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam. Proszę sobie usiąść. Z czym pan do nas przychodzi? Co się tu podziało?
Mm, wyszedłem niedawno z więzienia i potrzebuję pomocy.
Ośrodek Pomocy Postpenitencjarnej pozwala naszym osadzonym, a zarówno też ich rodzinom, wspólnie wejść w świat wolnościowy. Po długim pobycie w zakładzie karnym często te relacje między osadzonym a rodziną są zaburzone, a ośrodek pozwala im się zbliżyć razem do siebie. Pozwala im wspólnie wkroczyć w tą nową rzeczywistość, która ich czeka na wolności.
Rzeczywiście dziesięć lat to taka okrągła i sympatyczna bardzo rocznica, ale trzeba sobie szczerze powiedzieć, że potrzeba rozszerzenia takich działań, które były realizowane pierwotnie na terenie jednostki penitencjarnej, wynikała z niedoboru i deficytu tego typu instrumentów czy prawnych, czy organizacyjnych w środowisku wolnościowym. Wspólnie z ówczesnym wychowawcą do spraw pomocy postpenitencjarnej Markiem Zającem rozmawialiśmy dużo i dyskutowaliśmy o tym, co moglibyśmy zrobić, aby nasza pomoc nie kończyła się w momencie zatrzaśnięcia za osadzonym bramy więziennej, ale aby można ją było kontynuować i w logiczny sposób rozwijać tuż po, no, w warunkach takich sprzyjających adaptacji do, do środowiska wolnościowego i ulokować ją w pewnej przestrzeni którą tą przestrzenią finalnie stało się dla nas Stowarzyszenie Sursum Corda w Nowym Sączu. Dlaczego warto pracować z byłymi więźniami i im pomagać? Przede wszystkim należałoby sobie zadać pytanie, czy nam to po prostu jako społeczeństwu się nie opłaca. Mnie osobiście bliska jest idea redukcji szkód, w której to poprzez pracę z osobą i wspieranie jej w trudnych chwilach, a do takich trudnych chwil z całą pewnością należy kryzys readaptacyjny, czyli moment opuszczenia jednostki penitencjarnej. Przyczyniamy się do tego, aby ta osoba ponownie nie powróciła do zakładu karnego, a więc wspierając nie tylko w sposób materialny, ale również specjalistyczny i taki osobisty, personalny, duchowy, psychologiczny, wyposażamy tę osobę w kompetencje, w pewność siebie, w wiedzę, ale też w umiejętności, jak poruszać się po rynku pracy czy po rynku wsparcia socjalnego. A takim narzędziem właśnie jest praca bezpośrednia i kontakt z nami w Ośrodku Pomocy Postpenitencjarnej w Nowym Sączu.
Faktycznie dziesięć lat to też okazja do podsumowań. tysiąc dwieście siedemdziesiąt trzy osoby przewinęły się przez nasz ośrodek pomocy postpenitencjarnej, ale to nie tylko cyfry, bo przede wszystkim to ludzie i każda z tych historii ma swój bieg, każda historia to inny człowiek. Wiele spotkań, wiele rozmów, wiele też takiej formy pomocy organizacyjnej, ponad pół tysiąca godzin doradztwa zawodowego, pięć tysięcy kart zakupowych, dwa i pół tysiąca godzin dyżurów naszych specjalistów osób pierwszego kontaktu. No ale też warto podkreślić, że zaangażowanie naszej ekipy zespołu Ośrodka Pomocy Postpenitencjarnej, także to zaangażowanie ponadwymiarowe i w formie wolontariatu, wizytowanie w regionie zakładów karnych, tysiąc, prawie trzysta osób odbyło, uczestniczyło te spotkania przygotowujące do wyjścia na wolność. Myślę, że to jest bardzo ważne, bo za tymi cyframi kryją się konkrety spotkań, rozmów, budowania relacji z drugim człowiekiem, który bardzo często wychodząc z zakładu karnego, no jest zagubiony.
Dziękuję bardzo.
Nasze pomaganie jest możliwe do realizacji dzięki wielu osobom dobrej woli, które wspierają na co dzień działalność Stowarzyszenia Sursum Corda dobrym słowem, zaangażowaniem się w dzieła, które realizujemy, czy wsparciem finansowym lub przekazując półtorej procenta. Wszystkim, wszystkim, którzy na różne sposoby tę życzliwość wyrażali, wyrażają i mam nadzieję będą wyrażać, bardzo serdecznie z serca dziękujemy. Państwa rzeczy, Państwa wsparcie, Państwa oparcie, Państwa dobre słowo, dobre emocje. My staramy się na co dzień przekuwać poprzez swoją pracę i zaangażowanie na to, aby zadziewały się rzeczy dobre.